Mieszkam za granicą już dłuższy czas, jak i w tym samym miejscu. Jest to miejsce czyste. Nic tu nie wyczuwam. Czuję się bardzo swojo. Mimo to miałam ostatnio sen. Bardzo realny, jakże drastyczny. Dodam, że jestem osobą niewierzącą. Znajomy przygotował mnie do wyjazdu z nim na pielgrzymkę. Zastanawiałam się i parę dni przed wyjazdem przyśnił mi się sen, w którym obudziłam się w ciemnym pokoju, sama na łóżku. Nagle drzwi zaczęły się otwierać, a z nich jasne światło błyskało mi po oczach. Nagle zobaczyłam postać w czarnym kapturze. Odwrócona tyłem, pomału zaczęła się odwracać. A ja głośno krzyczałam, iż prawie ujrzałam twarz, kiedy coś mnie odepchnęło. Próbowałam się wyrwać, żeby zapalić światło. To mnie sunęło po ziemi i dusiło. Mój krzyk był pusty. Zaczęłam w myślach się modlić. Pamiętam chyba modlitwę Ojcze Nasz. Dopiero to mnie puściło i nagle się obudziłam cała mokra i szepnęła mi coś do ucha. Cichy, kobiecy głos. Nie pamiętam, co z całego strachu. Obudziłam chłopaka. Mówiłam mu, że coś chciało mnie i nie dokończyłam. Rano jak się go pytałam, nie pamiętał, żebym coś mu opowiadała. To na tyle. Jestem przerażona.